E, YouTubowaniem. <laughs> Nie, no tak, tak naprawdę przed streamowaniem po prostu studiowałem, wyrabiając sobie tytuł, zawód. Wciąga mnie strasznie modelarstwo, to muszę przyznać. Coraz bardziej rozwijać kanał na YouTubie, ewentualnie live'y. Ciężka sprawa, trzeba siedzieć po nocach. <laughs> Uniwersum i pomysł. Jak miałem trzy cztery lata, to ojciec grał w pierwszą cywilizację. I ja też. Na razie jest to Path of Exile, a co czas przyniesie, zobaczymy. Cholernie wielka cierpliwość. Cholernie mała cierpliwość do ludzi, którzy tej cierpliwości wymagają za dużo. Pukanie kulek, czyli bilard. Nie pracować do końca życia. Ja miałem taką sytuację, że moi rodzice zawsze pracowali, kiedy ja byłem w domu i w pewnym momencie mama poprosiła mnie o to, żebym odgrzał, czy przygotował, tak, makaron. I ja go zostawiłem na jakieś dwie godziny na gazie i zamienił się w klej. Potem sapiło w całym domu. Nie, nie mam tatuaży i prawdopodobnie nigdy nie będę miał, dlatego że jestem aktywnym krwiodawcą. Krwiodawcą. Wydaje mi się, że to było jakieś trzy albo cztery lata temu i pamiętam, że kontaktowałem się z Rockiem w jakiejś sprawie, w jakiejś grze, razem graliśmy w jakąś grę. Potem zaczęliśmy grać chyba w parę innych gier, jakoś tak wyszło, że coraz dalej, coraz dalej, coraz dalej, aż w końcu gadamy tutaj. Tutaj zaskoczenie, dlatego że bardzo mi się podobają utwory muzyczne zrobione na bazie gier. Przede wszystkim rockowe, ale po prostu z gier, na przykład kanał Miracle of Sound. Jeżeli chodzi o gry free to play, to ciężko mi powiedzieć, dlatego że zawsze gry free to play często wychodzą po prostu znienacka, tak? Jeżeli chodzi o gry free to play w dwa tysiące siedemnastym roku, które wyszły, nie jestem w stanie <laughs> znaleźć żadnego tytułu, poważnie. Wydaje mi się, że Paladins był bardzo spoko, jeżeli chodzi o gry free to play w dwa tysiące szesnastym roku, bo to już się nie zalicza do dwa tysiące siedemnastego. Zawsze miałem Nvidia, miałem zawsze Intela, zawsze Nvidia i tak pozostanie. Wydaje mi się, że będzie nauczycielem historii. Bardzo mocno P C. Jakbym miał wybierać, to wybrałbym dwa P C, a nie jedną konsolę. <laughs> Nawet gdyby były za drogie.